Kanada? Po znakach już bym pewnie wiedział, ale jestem w stanie to jakoś potwierdzić. Kropka jest? Tak, Kanada, ja pierdolę. No, okej, siedemnastka. Eee, jest coś takiego jak Kenora tutaj? Ja pierdolę. Dobra, Kenora i chuj. Poznałem, ostatnio widziałem, jak Graf ee, miał jakiś filmik i właśnie były takie skały i to była Kanada, właśnie ta droga. Okej, znalazł też. Ładna runda, naprawdę.